Obecnego takiego dziwnego, takiej złe, źle pojętej solidarności zawodowej wśród sędziów, że tak jakby się coś stało złego, gdyby inny sędzia przejął w przypadku no, ważnych przesłanek, ja nie mówię, że jakichś bzdurnych powodów, tylko jeżeli są jakiekolwiek istotne przesłanki wskazujące na to, że może nie być rzetelnie prowadzone postępowanie przez jakiegoś sędziego, to jest przecież w interesie środowiska sędziowskiego i opinii publicznej, która na to patrzy. Żeby przecież sędzia nie orzekał we własnej sprawie tu i tak dalej, żeby, żeby nie dochodziło do sytuacji, które są źle odbierane. To jest mój apel. Państwo jako sędziowie, proszę nie oczekiwać, że ja za państwa rozwiążę ten problem.
I prze, przepraszam, mogę paść, paść panu słowo? Nie, ja nie odczuwam żadnych wyrzutów sumienia, natomiast pytanie jest jasne, czy pan się domaga wyłączenia, czy nie.
To jest wasze...
Jeżeli mam tu rozumieć, że nie, to przystępujemy do dalszego procedowania w takim razie. Nie mam, nie odczuwam żadnych wyrzutów sumienia i nie widzę żadnych przyczyn, aby je mieć.
Prosiłbym, prosiłbym Wysoki Sądzie, żeby wpisać do protokołu sentencję mojej wypowiedzi, że ponieważ na pytanie przewodniczącego, czy domagam, czy składam wniosek o wyłączenie przewodniczącego, w związku z jego zapytaniem, no bo zwrócił się pan z
Mhm. W związku, w związku z faktem wydania przez niego zarządzenia znajdującego się na karcie trzy akt wzywającego wnioskodawcę do uzupełnienia braków formalnych wniosku poprzez złożenie jego odpisu, a także w przedmiocie zwrócenia się do Sądu Okręgowego w Warszawie i Sądu Okręgowego we Wrocławiu o informacje przy, może tak, o informacje dotyczące przebiegu spraw wnioskodawcy tam rozpoznawanych, a także dołączenia akt tutejszego sądu, które wynikały z wniosku wnioskodawcy. Na pytanie przewodniczącego, czy składał wniosek o wyłączenie w związku z faktem wydania przez niego zarządzenia znajdującego się na karcie i tak dalej, wnioskodawca oświadczył. Proszę bardzo, to niech pan podyktuje w takim razie to swoje oświadczenie.
W związku z pytaniem pana przewodniczącego, czy wobec opisanych działań składam wniosek o wyłączenie go od orzekania w tej sprawie?
Iż w tym postępowaniu doszło do licznych, rażących naruszeń praw poszkodowanego w postępowaniu sądowym. W szczególności do udziału policji na poprzedniej rozprawie sądowej, w moim odczuciu bezzasadnym, być może nielegalnym, ale ponieważ nie wiemy, na jakiej podstawie prawnej pan podjął tą decyzję, więc mogę tylko powiedzieć, że subiektywnie, że bezzasadnie. Jak również poprzez fakt, że pan przewodniczący utajnił tą decyzję i odmówił udzielenia mi informacji. Jest to w protokole zresztą poprzedniej. Co do tego, kto i na jakiej podstawie prawnej podjął decyzję o udziale policji w rozprawie. Gdybym traktował Sąd Okręgowy w Katowicach i praktyki dotychczasowe za praworządne w zakresie wyłączania sędziów od orzekania, to w interesie wymiaru sprawiedliwości bym taki wniosek złożył. Ale ponieważ w stu procentach znanych mi przypadków, licznych przypadków, praktyka sędziowska polega na źle pojętej solidarności i odmowie uwzględnienia takiego wniosku, apeluję do pana przewodniczącego, aby skorzystał z trybu kodeksu postępowania karnego mówiące o wniosku o wyłączenie się sędziego rozpoznawania tej sprawy Z własnej inicjatywy. Dziękuję bardzo.
Czyli reasumując, odpowiedź brzmi nie. Nie składa pan takiego wniosku. Wiem, że to nie żeby było orzeczenie.
Reasumując, oznacza to, że nie złożyłem takiego wniosku.
Reasumując, oznacza to, że nie składam wniosku o wyłączenie od rozpoznania sprawy przewodniczącego składu orzekającego. Dobrze. Mhm. Dobrze, proszę Państwa, ja zarządzam naradę nad y, orzeczeniem. Niestety bardzo w tej chwili jeszcze nie powiem tego w sposób wiążący, to by nie odpowiadało unormowaniom artykułu czterysta jedenaście kodeksu postępowania karnego, ale no, bardzo duże jest prawdopodobieństwo, że nie uda nam się naradzić w ciągu pięciu minut do następnej rozprawy nad tym wyrokiem i dlatego będzie on podlegał publikacji. Proszę Państwa o cierpliwość. Za te właśnie pięć minut Państwa poproszę z powrotem tutaj i oznajmię, czy podjęliśmy jakąś decyzję, czy raczej jednak będziemy wyrok publikować w ciągu terminu siedmiu dni. Proszę o chwilę cierpliwości, poczekania na zewnątrz.
Sprzęt oczywiście wyłączony możemy zostawić na ten czas.
Nie, nie.
Musimy wynosić to i wnosić z powrotem.
No przykro mi, ale no to jest formalnie narada nad wyrokiem, a narada nad wyrokiem nie jest wyrok.
Nie zamierzaliśmy nagrywać.
Ja wiem, ale żeby warować zgodność z regulacjami przepisów. Ale naradę są trzy pracy. Dlaczego musimy się naradzić? Tak, ja z tymi decyzjami podjętami.
Co? No, no. Klapkę zamyka.